Witajcie w kolejnym odcinku programu Unia Kulinarna. Z Wami Greta.
I Łukasz.
My z Łukaszem już jesteśmy po szkole i maturze. Tęskno za szaleństwem na szkolnych korytarzach, wagarowaniem i beztroskim dzieciństwem.
A jeszcze tęsknię za stolówką, bo było tam tanio i bardzo smacznie.
Dlatego dziś jesteśmy w gimnazjum imienia Władysława Syrokomli w Wilnie, żeby sprawdzić, co będzie na obiad i czy faktycznie jest za czym tęsknić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co dziś smacznego jest na obiad?
Viskas skanu.
Wszystko jest smaczne.
E, tai priklauso nuo vaiko pasirinkimo, kokios kategorijos maisto jisai pageidauja.
Uczniowie mają do wyboru dania z wieprzowiny, kurczaka, kaszę, ziemniaki, ryby. I muszę zaznaczyć, że są to dania kuchni roślinnej i zrównoważonej, a więc zdrowe.
Nuo kiaulienos,
A jakie dania najczęściej uczniowie wybierają?
vištiena, makaronų, bandelės, užkandžiai.
Przede wszystkim kurczak i makaron, ale muszę przyznać, w szkole rządzą różne przekąski i drożdżówki.
Užkandžiai, užkandžiai valdo mokyklą ir bandelės.
Co prawda, dzieci coraz chętniej piją wodę.
Jak zmieniło się odżywianie w stolówce po tym, jak zostało wprowadzone tak zwane zdrowe menu w szkołach?
Aš tai sakyčiau į naudą.
Moim zdaniem korzystnie, ale bez wsparcia rodziców szkoła, szkolna stolówka nie zmienią nawyków żywieniowych młodego pokolenia.
Gali, suprantat, mokykla, valgykla ir taip toliau, be tėvelių pagalbos nu, į Lietuvą nekeliaus.
Niestety rodzice nie zostali odpowiednio przygotowani do takich zmian, a w efekcie dzieci były bardzo zaskoczone nowym szkolnym menu.
Tėvai neįdirbti Tuo gal buvo tėvai mažai informuoti ir mokyklose vaikai gavo šoką.
Tych zmian i ograniczeń jest sporo, ale są one naprawdę potrzebne. Jedna z podstawowych: w posiłkach serwowanych w stolówce nie może być dodatków chemicznych.
Profesionalus virėjas, norėdamas dirbti, a, išeiti iš tos padėties, tam yra a, kukurūzų grybšniai, kuriuos galima susimalti ir naudot vietoj džiūvėsėlių.
Uważam, że słusznie zakazano panierowania kotletów w tartej bułce. Dobry kucharz jako panierki używa płatków kukurydzianych, które są zdrowsze i smakowicie wyglądają.
Ir tai atrodo ir gražu, ir taip toliau.
Od lat pracuję w szkole i nigdy, nawet kiedy nie było takiego zakazu, nie podawałam dzieciom frytek smażonych na głębokim tłuszczu.
Labai daug metų dirbu mokyklose.
Czy absolwenci odwiedzają szkołę i czy zaglądają do stolówki?
Žinoma, taip.
Oczywiście wpadają, dziękują.
Ir ateina, ir pasveikina, ir galėčiau pasakyti per savo ilgą darbą mokyklose,
Pracuję już tak długo, że teraz karmię dzieci byłych uczniów. I jeśli ktoś z nich wita się ze mną na ulicy, pamięta szkolne drożdżówki, aromaty ze stolówki szkolnej, jest to najlepsza ocena mojej pracy.
kad jau dabar maitinu
Czyli możemy powiedzieć, że jedzenie w stolówce szkolnej jest smaczne i jest za czym tęsknić.
Jeigu virėjas mėgsta savo darbą, visą laiką atras išeitį, kad tai būtų estetiškas pateikimas.
Tak, bo jeśli kucharz kocha swoją pracę, zawsze przygotuje taki posiłek, który będzie i zdrowy, i smaczny, i estetycznie podany.
Ir
Bardzo Pani dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję, że wpadliście.
pavaišinti mūsų
Chcę Was poczęstować naszymi słynnymi bułeczkami.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, a bułeczki my uwielbiamy.
Mm.
Dobra.
Łukaszu, może wystarczy, to już czwarta.
No nie. Ja w szkole uwielbiałem bułeczki, a pani Beatka robiła wyjątkowo dobre cynamonki. Więc my przygotujemy bułeczki cynamonowe, ale w nowym wydaniu.
A na bułeczki zaprośmy maturzystkę Gabrielę Nowicką, z którą porozmawiamy o maturze i balu maturalnym. Cześć Gabrielo, jak tam egzaminy? Chyba już szykujesz się na bal maturalny.
Witajcie! Tak, jestem na ostatniej prostej.
Po egzaminach przyda Ci się dawka kalorii. Zapraszamy na cinnamon rollsy.
Super, z przyjemnością przyjadę.
Do zobaczenia, pa!
Pa, pa!
Cynamon to jedna z najstarszych przypraw świata. W czasach starożytnych był ceniony bardziej niż złoto. Cesarze rzymscy trzymali go w skarbcach razem z innymi kosztownościami i klejnotami. W starożytnym Egipcie używano go również do balsamowania, jako środka do konserwowania ciała. O monopol w produkowaniu i sprowadzaniu go do Europy walczyli Wenecjanie, Portugalczycy, Holendrzy. Egzotyczny cynamon był popularny również na terenach Rzeczpospolitej. Jest wymieniany w najstarszych książkach kucharskich. Cynamon, którego używamy zwykle w formie sproszkowanej, to kora wonnego drzewa z Cejlonu. Im jaśniejsza, tym lepszej jakości.
Łagodne i puszyste ciasto drożdżowe, intensywny smak cynamonu i przecudnie pyszna polewa na bazie serka kremowego. Takie bułeczki są nawet jeszcze lepsze, aniż te bułeczki cynamonowe ze stolówki.
Do tego znikają w mgnieniu oka. A do przygotowania bułeczek potrzebujemy mąki pszennej, cukru trzcinowego, cukru zwykłego, mleka, cukru pudru, soli, masła, suchych drożdży, cynamonu, przypraw korzennych, serka kremowego i oleju.
Od czego zaczynamy? No rzecz jasne, od ciasta drożdżowego. Najpierw podgrzeję czterysta gramów mleka, aby było bardzo lekko cieple.
A ja do misy miksera wsypię sześćset gramów mąki pszennej. Do mąki dodajemy pięć łyżek cukru zwykłego, siedem gramów suchych drożdży i szczyptę soli.
Do mąki z drożdżami stopniowo dodajemy ciepłe mleko i wyrabiamy około pięć do sześciu minut, aż ciasto będzie elastyczne. Do tak wyrobionego ciasta stopniowo dodajemy sto gramów masła w temperaturze pokojowej. Ciasto z masłem wyrobiliśmy przez około pięć minut. I teraz przekładamy na stolnicę. Stolnicę warto posypać odrobiną mąki.
Misę, w której będzie wyrastało ciasto, smarujemy olejem.
Ciasto drożdżowe udało się perfekcyjnie, jest elastyczne, sprężyste i wyrobione tak, jak się należy. Z ciasta formujemy kulkę, przekładamy do misy, przykrywamy i odstawiamy, aby urosło na około jedną do półtorej godziny.
My takie ciasto przygotowaliśmy zawczasu.
Spójrzcie, jak urosło, powiększyło swoją objętość prawie w trzy razy i ciasto przekładamy na posypaną mąką stolnicę.
A musimy ciasto odgazować?
Musimy! <laughs> Trzeba dobrze bachnąć. Ciasto odgazowane, teraz wałkujemy go na plat o wymiarach około pięćdziesiąt na trzydzieści pięć centymetrów.
A ja zrobię mieszankę cynamonową, która będzie nadzieniem naszych bułeczek. Do misy wsypujemy pięć łyżek cukru trzcinowego.
Kiedy ciasto jest dobrze wyrobione, to nawet z minimalnym podsypaniem mąki nie lepi się do powierzchni.
Do cukru dodajemy dwie łyżki cynamonu i łyżeczkę przypraw korzennych.
Dopóki Greta robi mieszankę cynamonową, roztopię pięćdziesiąt gramów masła.
Musimy też nagrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni.
A masełko jest roztopione i smarujemy całą powierzchnię ciasta. I teraz obficie posypujemy przyszykowaną mieszanką cynamonową. Cynamonu musi być naprawdę sporo, przecież są to bułeczki cynamonowe, więc muszą być dobrze nacynamonowane.
Formę do pieczenia smarujemy lekko olejem i posypujemy mąką.
A ja zaczynam zwijać roladę. Trzeba zwinąć to wszystko bardzo ciasno, zaczynając od dłuższej krawędzi. I teraz taką roladkę musimy pokroić na dwanaście bułeczek. Najpierw odkrawam te końcówki, pewnie upieczemy je, nie trzeba wyrzucać. Dzielę na połowę. Najlepiej to robić ostrym nożem. No i teraz każdą połówkę na sześć równych części. Bułeczki układamy w formie z jednocentymetrowym odstępem.
Łukaszu, chyba takie bułeczki można robić nie tylko z cynamonem.
No tak, można robić z kilkoma różnymi nadzieniami. Można zamiast cynamonu dać kardamon, albo w sierpniu bardzo często zamiast cynamonu daję świeże jagody. To świetnie to pasuje.
No, lubiłeś jeść takie bułeczki w szkolnej stołówce?
Uwielbiałem. Pani Beatka ze szkolnej stołówki robiła najlepsze bułeczki na świecie. To po prostu rączki jej można wycelować za te bułeczki. A my nasze bułeczki odstawimy pod przykryciem na godzinę do wyrośnięcia. Zapowiadałem polewę na bazie serka kremowego, no i teraz ją przygotujemy. To więc do misy musimy dodać około stu gramów serka kremowego.
Nawet może trochę więcej, sto do stu pięćdziesięciu. Trzeba to wymieszać. Dodajemy tu około dwudziestu gramów miękkiego masła. Kiedy masło połączone z serkiem kremowym, dodajemy około stu pięćdziesięciu gramów cukru pudru. Mieszamy. Jeżeli lukier wychodzi trochę gęsty, to dodajemy około dwóch łyżek mleka. Lukier mamy gotowy, a bułeczki już wyrośnięte.
Bułeczki po wyrośnięciu smarujemy odrobiną mleka.
Posmarowane bułeczki pieczemy przez około pół godziny w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni. Od razu po upieczeniu bułeczki polejemy lukrem.
Nasz gość Gabriela Nowicka jest tuż po szkole. Za chwilę porozmawiamy, co lubiła jeść, będąc uczennicą.
Gabriela Nowicka, wilnianka, tegoroczna maturzystka liceum imienia Adama Mickiewicza w Wilnie. Jej hobby to taniec i teatr. Należy do dziecięcego młodzieżowego zespołu tańca Sto Uśmiechów. Od kilku lat gra też w Polskim Teatrze Studio. Pierwszą poważną rolą była postać Kopciuszka w spektaklu o tym samym tytule. Wystąpiła również w przedstawieniu Dziewczynki według Ireneusza Iredyńskiego i filmowej wersji spektaklu Odrodzeni duchem na podstawie dramatu Juliusza Słowackiego.
Cześć, Gabriela.
Cześć.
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 Jak matura, jak poszło?
Ma- matura to taka malutka bzdura, ale no wszystko jedno było dosyć trudno, bardzo się szykowałam. E, Niemało było stresu, ale mam nadzieję, że poszło wszystko dobrze.
Na jakie egzaminy się zdecydowałaś?
Postanowiłam zdawać cztery języki, czyli litewski, rosyjski, angielski, polski, a także historia i matematyka.
A co cię najbardziej zaskoczyło w pisaniu matury?
Nawet nie wiem, jakby przez cały rok nas szykowali do tej całej pisowni, mówili o tym, jak będą wyglądać egzaminy i chyba, że już byłam przyszykowana do tego, że przyjdę, będę musiała pokazać dokument, jeszcze coś takiego zrobić i nic takiego szokującego nie było.
Czyli teraz maturzysta jedzie na egzamin już z takim immunitetem, bo wie wszystko, jak się odbywa.
No chyba, że tak, tak.
Czyli matura nie jest tak straszna, jak ją malują, tak?
Jest trochę straszna, ale wszystko jedno. Kiedy przychodzisz na egzamin, to raczej myślisz, że nie, raczej nie rozumiesz, dlaczego tak się stresowałeś przed tym, bo to po prostu jest taka zwykle trochę bardziej większa kontrolna niż zawsze.
A czy lubiłaś szkołę i czy będziesz za nią tęskniła?
E, raczej kiedy jeszcze uczyłam się w szkole, to liczyłam dni, kiedy ukończę szkołę, ale teraz rozumiem, że po prostu bardzo mnie brakuje takiej szkolnej atmosfery, to Nawet nie wiem, czy to można powiedzieć, że tęsknię za szkołą, po prostu czuję, że brak mi tej takiej atmosfery tylko.
A co najbardziej lubiłaś właśnie z tej atmosfery? Czy jakieś wspólne przerwy z przyjaciółmi? Czy raczej lekcje, czy jakieś żarciki? Co najbardziej?
No chyba, że najbardziej to te takie przerwy, że ciągle coś się dzieje w szkole, ciągle jest coś nowego. Też lubiłam ten fakt, że jesteśmy różni wszyscy i że możemy ze sobą tak obcować i tym samym możemy jakby i siebie też kształcić.
A miałaś ulubiony przedmiot w szkole?
A moim ulubionym przedmiotem zawsze była matematyka, ale no jakby tak, ale było też innych przedmiotów, tylko że myślę, że wszystko jedno, ten pierwsze miejsce takie ma to matematyka.
No, jakie masz plany na przyszłość?
Szczerze, to jest chyba, że jedno z najtrudniejszych teraz dla mnie pytań. Um, miałam dużo bardzo różnych myśli, ale nie wiem jeszcze nawet, jak odpowiedzieć, czy wybrałam już jakiś kierunek, czy nie. Jedyne co wiem, to to, że postanowiłam, że pójdę się uczyć dalej, że chcę wstąpić na studia wyższe, a jakiś to będzie kierunek, to <laughs> szczerze jeszcze nie wiem, tak.
Ale bardziej w kierunku nauk ścisłych, socjalnych, humanistycznych.
Chciałabym połączyć swoje życie z czymś artystycznym, ale nie mogę być pewna, że uda się mi to zrobić. No nie wiem, jakby chyba, że e, mam taki wariant, że pójdę na coś ścisłego, ale też myślę o tym, żeby iść na jakieś takie, na jakąś artystyczną działalność.
A co ze szkolną stolówką? Lubiłaś? Czy jadłaś tam?
W szkolnej stołówce jadłam zawsze. Zazwyczaj to była jakaś taka zwykła zupa, ale w moim sercu na zawsze zostanie ten kijowski taki kotlet ze stolówki, <laughs> który już później był zabroniony u nas w szkole. To.
A czy bułeczki cynamonowe tam były?
Były, ale to nie wyglądało tak pyszne jak tutaj.
O, to dobry komplement.
Lato to też czas bali maturalnych. Czy masz już kreację na bal maturalny i czy wasza szkoła weźmie udział w polonezie już tradycyjnym?
Bardzo długo między innymi szukałam sobie jakąś sukienkę na bal maturalny, ale udało się mi ją znaleźć. Mam nadzieję, że będę bardzo ładnie wyglądać. <laughs> Nasza szkoła będzie brała udział w polonezie. Bierze w polonezie ponad sto par udział. Chyba że wydaje się więcej stu trzydziestu par. Ile wiem, on będzie dłuższy niż w, w ubiegłym roku i mam nadzieję, że wszystkim się spodoba.
I że pogoda dopasuje, tak?
Tak, <laughs> tak.
Bo tak już się zdarza, że polonezy bywają bardzo różne.
Mhm.
No u nas w kuchni się zdarza, że zawsze mamy pyszne danie. I dlatego dzisiaj przygotowaliśmy coś inspirowane szkolną stolówką, bo mamy tu bułeczki cynamonowe, no tylko jednak w takim bardziej wykwintnym wydaniu. Są z serkiem kremowym i z dużą ilością cynamonu, więc zapraszamy na degustację.
To pierwszy kęs jest bardzo ważny.
O Boże.
<laughs> Są dobre.
Jak smacznie. Mm. W szkole na pewno takich nie było.
Mhm.
<laughs>
No tak, zgadzam się.
No teraz będziesz miała bardzo dużo sił przed tańczeniem poloneza.
Mhm.
Są niezmienne zasady robienia ciasta drożdżowego. Oto trzy podstawowe. Po pierwsze, wszystkie składniki mają być w tej samej temperaturze, albo schłodzone, albo w temperaturze pokojowej. Na świeże drożdże nigdy nie sypiemy soli. Mogą zdezaktywować się. Masło dodajemy na końcu, bo utrudnia uformowanie się więzi glutenowej.
Naszym gościem była maturzystka Gabriela Nowicka. Bardzo Ci dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję też.
Dziękujemy. Do spotkania za tydzień. Będzie inspirująco i smacznie.
Mam do Was pytanie. E, chyba że to pytanie jest bardzo aktualne nie tylko dla mnie, ale i dla innych maturzystów. Chciałam u Was zapytać, e, jak znaleźć swoje powołanie?
Czuć sercem. <laughs> Chyba to mogę powiedzieć.
Wykonać przeróżne testy na swoje personalizację i tak dalej.
Nie działa. No chyba odczuwać. Trzeba to odczuwać i w jakiś sposób po prostu to samo przyjdzie. W jakimś pewnym okresie życiowym.
To dobrze, obowiązkowo będę <laughs> to robić.
No, jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Chyba nie.
Odpowiem za parę lat tylko.
To do spotkania za parę lat.
Do spotkania za, za parę lat.